Niedosłuch. Głównie darmowa wiedza, skąd ją czerpać? Tak, żeby być pewnym, że jest ona merytorycznie dobra, że jest prawdziwa po prostu, że te informacje, które otrzymujemy, są prawdziwe. I dzisiejszy odcinek właśnie o tym będzie, skąd czerpać głównie darmową, gdzieś tam opłatnej też będzie, ale głównie darmową wiedzę związaną z niedosłuchami i jako rodzic, i jako terapeuta logopeda. Zapraszam. Nazywam się Agnieszka Kaproń, jestem surdologopedą, audiofonologiem, protetykiem słuchu i pracuję głównie z dziećmi z niedosłuchami i z opóźnionym rozwojem mowy. I dziś zajmiemy się niedosłuchem, a dokładniej darmową wiedzą związaną z niedosłuchami, głównie darmową, i właśnie podzielimy sobie na te dwie części, jak wspomniałam na początku. Najpierw zajmiemy się logopedą, czyli skąd logopeda powinien czerpać wiedzę, potem rodzic. Dlaczego to są dwie różne rzeczy? Nie powinniśmy mieszać logopedy z rodzicem jako jeden do jednego. Logopeda, terapeuta mający wykształcenie i pedagogiczne, i wykształcenie logopedyczne, stricte specjalistyczne inne, a rodzic, który może zupełnie nie być w tym jakby zupełnie obszarze zainteresowań, może jest, nie wiem, informatykiem lub kimś tam innym i nie ma pewnej wiedzy, to nie powinniśmy go też obarczać jakby koniecznością uzyskania pełnej wiedzy, wiecie, idealnej interpretacji wszystkich badań słuchu i tak dalej. No nie, to jest rodzic, od tego będzie lekarz, od tej interpretacji badań słuchu, od interpretacji na zasadzie co słyszy, jakie głoski, będzie logopeda, a rodzicowi powinniśmy dać pewne informacje, ale też gdzieś mm, powinna być ta granica, gdzie jest specjalista, a rodzic, ale niektóre rzeczy powinien rodzic wiedzieć bardziej niż specjalista nawet, dokładniej gdzie jaki papier trzeba załatwić, bo logopeda może wiedzieć mniej więcej, ale dokładnie w którym okienku, no może nie wiedzieć, tak? A rodzic no powinien wiedzieć, bo musi to zam- załatwić, więc widzicie, że troszeczkę będzie inna wiedza, ale nie będzie to na zasadzie, że logopeda wie więcej albo rodzic, tylko troszkę będą mieli wspólnego, a troszkę innej wiedzy. A więc zacznijmy sobie od logopedy. Skąd czerpać taką darmową albo tanią, można powiedzieć, wiedzę? Po pierwsze będą to książki. Książki można kupić, można wypożyczyć w bibliotece, więc będą darmowe. Można pożyczyć od innej koleżanki i przeczytać, więc może to być też w kategorii darmowych lub niewiele płatnych, bo te książki jednak nasze te surdologopedyczne no nie są w cenach kilkuset złotych, tylko kilkudziesięciu raczej, więc powiedzmy, że nie jest to jakaś tam ogromna inwestycja, oczywiście jest, ale nie aż taka duża.
E, I będą to książki, ale uwaga, uwaga na to, że te książki są aktualizowane i tak naprawdę w niedosłuchach bardzo szybko się zmienia wiedza. Więc jak kupimy książkę, która piętnaście lat temu została wydana, oczywiście może mieć wiele, wiele bardzo przydatnych, merytorycznych rzeczy, ale może mieć też wiele nie błędów, tylko po prostu dawnych ustaleń, a przy tak zmieniającym się, tak szybko zmieniającym się środowisku, chociażby jeśli chodzi o implanty ślimakowe, może coś nie być aktualne e, lub po prostu może nie być pewnych informacji, więc pamiętajmy, że książki super, na pierwszym miejscu, ale jednak musimy pamiętać o aktualizacji, żeby one były nowe, żeby też mieć swoją taką mm, siatkę na to, e, takiego, takie spojrzenie, nie wszystko e, jakby brać do siebie idealnie, tylko też przełożyć na aktualną właśnie sytuację, bo może to było pięć lat temu, a coś weszło nowego, tak? Jakiś system, jakieś rozwiązanie i tak dalej, więc zawsze sobie pamiętajmy o tym, żeby przełożyć akurat przy niedosłuchach w tym momencie bardzo spektakularnie, e, można powiedzieć, działają różne badania, e, czy protezy słuchu i tak dalej, jakby one e, zmieniły się bardzo spektakularnie, o tak, więc też trzeba pamiętać, że to jest taki krótki czas i trzeba aktualizować. Ale co z tą aktualizacją? Skąd ją brać? Najlepszą aktualizacją są konferencje. Nie tylko szkolenia, ale właśnie konferencje. Dlaczego? Ponieważ tam na konferencji raczej nie będzie takiego szkolenia, wiecie, od A do Z, jak to z tą terapią, jak to etapy. Raczej nie. Konferencja to będą raczej nowe badania, nowe spojrzenia, aktualizacja, więc konferencje to jest taka aktualizacja i one też często są darmowe, słuchajcie, naprawdę często są darmowe, oczywiście są i płatne, ale można zapisać się też za darmo, różne, to już zależy, cały czas są inne, niektóre cyklicznie, niektóre jednorazowo, więc nie podam Wam tutaj jakiegoś jednego miejsca, ale generalnie jak coś się pojawia takiego fajnego, to ja zwykle daję znać w mediach społecznościowych u siebie, że jadę albo że włączam online, więc też macie wtedy możliwość skorzystania, jak mnie obserwujecie. I teraz oczywiście szkolenia. Szkolenia w różnej formie, i stacjonarnej, i szkolenia online. I to też jest właśnie tutaj oczywiście czasami płatne, często płatne, ale też czasami często darmowe. Także też można sobie naprawdę dużo, dużo fajnych rzeczy wziąć, inspiracji, czy wiedzy merytorycznej ze szkoleń różnego rodzaju, krótszych, dłuższych, stacjonarnych, online, także też bardzo, bardzo fajna rzecz. I tutaj na takim szkoleniu e, zwykle mamy troszkę załatwione te dwie rzeczy w miarę, to znaczy e, ktoś przeczytał książki, ktoś był na konferencjach i ubrał to wszystko na przykład w szkolenie swoją wiedzę, tak? E, z różnych książek, z konferencji, z praktyki, więc mamy tak jakby czasami jakąś część tamtych rzeczy Załatwioną na zasadzie, że po takim szkoleniu jesteśmy w stanie naprawdę dużo fajnych rzeczy zrobić, a więc to szkolenie też jest jakby taką, takim ważnym elementem, też jest dużo darmowych szkoleń. U mnie na przykład teraz jest darmowy cały cykl takich webinarów, live'ów, o tym powiem na końcu. Akurat są one niedosłuchowe, więc jak oglądasz tak premierowo ten odcinek, to na końcu powiem Ci właśnie o darmowym cyklu, bardzo merytorycznym, bardzo fajnym, więc jak najbardziej szkolenia są również darmowe. Czwartym punktem super darmowym są inni specjaliści, czyli konsultuj, ale tu uwaga, są dwie drogi. Po pierwsze fizjoterapeuta, pedagog, psycholog, oczywiście taka współpraca, ale też Twoja koleżanka logopedka. Nie potrafisz zinterpretować badań słuchu, nie potrafisz tego badania, bo jest jakieś specyficzne na innym sprzęcie. Zadzwoń do niej, spotkaj się z nią, zapytaj i tak dalej. Także mamy możliwość zdobywania wiedzy od siebie wzajemnie i nie musimy nawet wtedy jechać na szkolenie, tylko po prostu szkolimy się tak wewnętrznie jeden do jednego, o jakieś rzeczy pytamy, wyjaśniamy, rozmawiamy, więc inni specjaliści, ale właśnie też my, to znaczy logopeda, logopeda, nie że koniecznie logopeda, fizjoterapeuta, logopeda, psycholog, oczywiście to też, ale właśnie też w takiej formule logopedy dla logopedy. I kolejne piąte miejsce, naprawdę rewelacyjne, tylko trzeba mieć duży filtr, ale ogólnie jeżeli przeczytaliśmy książki, chodzimy na konferencje, chodzimy na szkolenia e, i konsultujemy z innymi specjalistami, to media społecznościowe, czyli ten piąty punkt, nie będą stanowiły dla nas żadnego zagrożenia, tylko same korzyści. W mediach społecznościowych jest tak dużo inspiracji przede wszystkim, że jak czasami oglądam wasze gdzieś tam relacje, rolki i myślę sobie, wow, jakim cudem nie wymyśliłam takiego ćwiczenia nigdy, nawet nie wpadłam na to, takie proste, a po prostu rewelacyjne na przykład. Albo myślę sobie, wow, jak to ktoś wymyślił, jak wpadł na taki pomysł, skąd jest taka świetna rzecz. Na przykład mm, dzisiaj oglądałam relację, nie wiem kogo, możecie napisać w komentarzu, e, o kalejdoskopie, o takim jakby szkiełku, które e, jakby mm, przykładając go, e, widzimy po kilka przedmiotów i e, autorka tej relacji e, pokazała e, tam jakieś tam zwierzątko, e, tak, czy jakiś tam przedmiot i powiedziała, że można ćwiczyć liczbę pojedynczą i mnogą, bo zobaczcie, macie chleb, przykładacie właśnie tą, takie szkiełko i widzicie kilka, tak, tych czy zwierzątek, czy przedmiotów, więc mamy odmianę, na przykład pies i kilka psów i tak dalej. Więc super sprawa, ja dzisiaj właśnie widziałam to w relacji i byłam zachwycona. E, możecie właśnie dać znać, jak wiecie, kogo to była relacja. E, Bardzo, bardzo mi się podobała. I widzicie, inspiracje, rewelacja, ale też także takie tipy, wskazówki, takie wiecie, wykrzykniki, bardzo, bardzo fajne. Oczywiście trzeba mieć filtr na to, ponieważ różne rzeczy się zdarzają w mediach społecznościowych, ale powiem Wam, że i w książkach się różne rzeczy zdarzają i w innych tutaj miejscach i na konferencjach, bo nie każdy się z każdym zgadza, każdy ma inne podejście mm, i tak dalej, więc różnie to bywa. Także pamiętajmy o tym, żeby mieć taki filtr. No to teraz rodzice. Rodzice skąd powinni czerpać wiedzę? Bo tak mniej więcej szłam mniej więcej od najważniejszych u logopedy, czyli książki, konferencje, szkolenia, później inni specjaliści, jakieś tam konsultacje i media społecznościowe. No mniej więcej tam szłam tak od góry. I tutaj jeśli chodzi o rodziców, też postaram się tak od góry, czyli co jest takiego najważniejszego. Po pierwsze trzeba szukać informacji u specjalistów, lekarza, surdologopedy czy logopedy, pedagoga, psychologa. U tej osoby, do której chodzimy z daną trudnością, to jeśli chodzi o niedosłuch, to będzie głównie lekarz, pewnie logopeda, pedagog, najczęściej, czasami ten psycholog, tak? No bo tu zależy, gdzie trafimy i jakie mamy potrzeby. Protetyk słuchu oczywiście, o też, więc generalnie u specjalistów, czyli nie pytamy, wiecie, nie wiem, babci e, o to, czy jej aparat się sprawdził, bo to będzie aparat dla babci, bo to będzie aparat, który nie ma na przykład jakichś tam funkcji żadnych praktycznie, tych e, jakichś takich dodatkowych, a nasze dziecko potrzebuje, bo ma lat dziesięć e, i chciałoby mieć, nie wiem, łączyć się e, w jakiś sposób e, strumieniowo i tak dalej, a babcia nie potrzebuje, więc co z tego, że babcia powie, że fajny aparat, że dobry aparat, więc jakby, wiecie, musimy szukać w odpowiednich miejscach wiedzy, więc szukajmy u specjalistów i to jest punkt numer jeden. Nie gdzieś tam sobie, nie wiadomo gdzie, nawet i książki nie są na punkcie pierwszym, dlatego że rodzic, nie mając podstawy wiedzy jakby na początku, może coś źle zinterpretować albo wziąć jakąś informację do swojego dziecka, która tak naprawdę nie jest skierowana do jego dziecka, bo nie jest tą sytuacją. Gdzieś tam są chociażby rodzaje niedosłuchów, tak? I implant nie będzie do niedosłuchu przewodzeniowego, e, który da się wyleczyć i tak dalej. A rodzic, nie wiedząc pewnych rzeczy, będzie, nie wiem, dowiadywał się o implancie, bo będzie myślał, że właśnie implant jest dla jego dziecka. Może to taki trochę dziwny przykład, e, ale wiecie, specjaliści to jest numer jeden. I także w tym punkcie jest to, że nie każdy się specjalizuje, więc nie pytamy pediatry o rodzaje procesorów dźwięku raczej, chyba że jest akurat wyspecjalizowany, bo on się na tym nie zna i on nawet może nie wiedzieć, że w ogóle procesor dźwięku jest. E, nie wiem, czy, czy wiedzą pediatrzy, czy nie, e, aczkolwiek jakby nie do tego specjalisty, tak? E, czyli jakby musimy wiedzieć, kto się specjalizuje w niedosłuchu, ale uwaga, małe dzieci, jeżeli mamy małe dzieci i o nich mówimy i nie idziemy do lekarza, który się specjalizuje w dorosłych i zawrotach głowy, bo jest to na przykład ten sam tytuł lekarza, Ale zupełnie inna specjalizacja, tylko właśnie do tego lekarza, do tego logopedy, który się specjalizuje właśnie w terapii dzieci z niedosłuchem, bo oni mają aktualną wiedzę yy, i oni mają nam najwięcej do powiedzenia. Także pamiętajmy o tym, że nie do jakiegokolwiek, tylko do tego, który się specjalizuje. Grupy na Facebooku to kolejny punkt i uważam, że są bardzo, bardzo cenne, tylko do pewnych informacji, czyli tam nie pytamy mm, o takie informacje lekarsko-specjalistyczno-logopedyczne i o głoski i tak dalej. Nie, nie, nie. To pytamy specjalisty na żywo, swojego terapeuty, ale pytamy tam o to, gdzie załatwić wczesne wspomaganie, jak odwołać się od orzeczenia yy, i tak dalej, znaczy od braku na przykład <laughs> punktu siódmego w orzeczeniu yy, i przeróżne tam inne rzeczy, ale techniczne, tak, o opaski, albo jak nosić aparat procesor, żeby właśnie nie spadał, tak, i tak dalej, i tak dalej, więc naprawdę ogrom wiedzy na grupie na Facebooku, na grupach na Facebooku, w mediach społecznościowych, tylko pamiętajmy jakiej, czyli właśnie, właśnie tej wiedzy, a nie wiedzy typu jak wywołać głoskę u dziecka, bo tym się zajmuje specjalista. Więc uważam, że są super media społecznościowe, naprawdę dzięki temu szybko trafiają dzieci do specjalistów, ale też nakładamy na to filtr. Uwaga na szkolenia i webinary. Niektóre będą super przydatne dla rodziców i zaraz powiem jakie, ale niektóre nie są odpowiednie dla rodziców, tak? Czyli też musimy sobie gdzieś tam te granice wyznaczyć, bo za bardzo specjalistyczne i takie skierowane do logopedów, na przykład do specjalistów, rodzic po obejrzeniu może chcieć wywołać głoskę, bo może mu się to wydawać proste lub inne aspekty, a nie zna jakby całości, tylko jakiś wycinek. Więc pamiętajmy o tym, żeby mieć taki właśnie filtr, ale są takie webinary, live'y, na które koniecznie zapraszamy rodziców. Jakie? Na przykład teraz był w piątek live z mamą Gucia, która to no jest mamą dziecka z niedosłuchem, opowiada, jak wygląda diagnoza z jej perspektywy rodzica, jakie podejście przyjęła, dzieli się swoją historią i takie live'y są bardzo budujące i takie pomagające, wspierające i na takie super, zapraszam, zapraszamy wszyscy. Ale także takie uświadamiające webinary, gdzieś tam wprowadzające różne ciekawe aktywności do takiego dnia codziennego. Super, na takie jak najbardziej rodzice, super. Zapraszamy wszystkich rodziców, ale pamiętajmy o tym, żeby też mieć te granice, gdzie są specjalistyczne, a gdzie właśnie takie skierowane dla na przykład rodziców dzieci z niedosłuchem. I zapraszam Was właśnie przy tej okazji na cały cykl webinarów, live'ów, I one będą skierowane i do specjalistów, i do rodziców, zależy który. Pierwszy, który się odbył w piątek, jest skierowany do wszystkich, do rodziców szczególnie, ale specjalistów też zapraszam. Właśnie mama Gustawa dzieli się swoimi przemyśleniami, informacjami o diagnozie dziecka z niedosłuchem z perspektywy rodzica. Już wspomniałam, on jest zapisany u mnie na Facebooku, można go oglądać aktualnie. Następny live będzie w poniedziałek. Będzie to live, który mówi o współpracy logopedy specjalisty z inżynierem klinicznym, protetykiem słuchu. I tu też zapraszam i rodziców, i specjalistów, ponieważ będzie o tym w ogóle, po co współpracować, czy przekazywać informacje, jaki jest sens i naprawdę ważna jest świadomość rodzica, żeby wiedział, jaki jest sens i terapeuty i co może zrobić protetyk słuchu albo inżynier kliniczny, a co może zrobić logopeda, a co mogą zrobić razem. Naprawdę super live, także w poniedziałek o dwudziestej zapraszam też na mojego Facebooka, na mój profil pojawi się właśnie o dwudziestej i też będzie zapisany, będzie można go oglądać. Z kolei ostatnie nasze spotkanie z cyklu w środę o dwudziestej, w tą środę zaraz po publikacji tego filmu, czyli dwudziesty szósty o godzinie właśnie dwudziestej. Link macie tutaj w opisie. Będzie to już webinar z zaświadczeniem, z materiałami i to już będzie taki specjalistyczny webinar, naprawdę taki bardzo konkretny, bo będą to badania słuchu logopedyczne S O S, czyli co i jak słyszy mój pacjent, podejście praktyczne. Wyjaśnimy sobie naprawdę badania słuchu, tak żebyście z łatwością sobie mogli radzić w tych badaniach słuchu. Będą to informacje podstawowe, ale bardzo konkretne, takie, które dadzą Wam po prostu, wyjdziecie z wiedzą, konkretem, nie że tam sobie pogadamy, tylko wiecie, wiecie jakie badanie, co to. Najczęściej pytacie o badanie, o tympanometrię, więc to będzie tak tutaj najbardziej poruszone, czyli te takie wykresy, piramidki, czy on słyszy, czy on nie słyszy, co on słyszy. Więc wiem, że nie wszyscy logopedzi mają takie panele niedosłuchowe, słuchowe, na przykład na studiach specjaliści, są to również z nami studenci, czy inne zainteresowane osoby, które chciałyby wiedzieć, o co chodzi w tych badaniach słuchu. Będzie to wszystko na tym ostatnim, naprawdę bardzo merytorycznym, konkretnym spotkaniu w środę o godzinie dwudziestej. Link to jest osobny link tutaj na dole w opisie, ponieważ klikacie i jakby przenosi Was do innego miejsca. On będzie tylko tego dnia dostępny do północy. Warto być. Będą też materiały, które potem będziecie mogli po prostu posługiwać się nimi w gdzieś tam badaniach słuchu, w swoim, w swojej po prostu praktyce logopedycznej. Także zapraszam Was serdecznie na wszystkie te trzy darmowe zupełnie spotkania. Do zobaczenia w kolejnym filmie w niedzielę o dziewiątej.